Urodzony w roku 1906 Robert Howard żył ledwie 30 lat. Biorąc to pod uwagę, jego pisarski dorobek jest naprawdę imponujący. Przede wszystkim napisał ponad 300 opowiadań i stworzył cały panteon herosów. Chociaż pamiętany jest przede wszystkim jako ten, kto wymyślił barbarzyńcę Conana. Jedną z największych ikon fantastyki, nie da się ukryć. Dzisiaj jednak chciałbym opowiedzieć o kilku mniej znanych bohaterach, którzy wyszli spod pióra Howarda. A zacznę od tego, który w rankingu popularności zajmuje drugie miejsce. Nie oszukujmy się jednak, daleko za miejscem pierwszym. Bo Conana znają wszyscy, a Solomona Kane'a nie każdy kojarzy. Aczkolwiek to też nie tak, że jest to dziś postać zupełnie anonimowa dla miłośników fantastyki. Kilkanaście lat temu dostaliśmy przecież całkiem niezły film z Jamesem Purefoyem w roli głównej, a ostatnio wydawnictwo Vesper wydało u nas zbiorczy tom z opowieściami o Solomonie Kane'ie. Do zapoznania się z jednym i drugim zachęcam, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Natomiast dla tych, którzy jednak o Solomonie Kane'ie w ogóle nie słyszeli, garść podstawowych informacji. Żyjący na przełomie XVI i XVII wieku Kane jest purytańskim wędrowcem i jak sam określał go Howard, błędnym rycerzem, który urodził się za późno. Co prawda bez zbroi, ale za to z rapierem i pistoletem Kane wędruje po świecie niczym błędny rycerz i walczy ze złem, gdziekolwiek na nie natrafi. A natrafia na nie w różnych miejscach. Najczęściej w Europie, ale zagląda też do afrykańskich dżungli, na Bliski Wschód, a nawet do Ameryki Południowej. I właśnie te zmieniające się krajobrazy i powiązane z nimi mity i legendy stanowią jeden z istotnych atutów opowiadań. A i żeby było jasne, akcja rozgrywa się w naszym świecie i to nie w jakiejś zapomnianej erze, ale to zdecydowanie jest fantasy. Bardzo mroczne fantasy, pełne czarnej magii i potworów. Bohater numer 2 to Kull z Atlantydy, czyli przenosimy się daleko w przeszłość, w erę turiańską, poprzedzającą jeszcze czasy Conana. Skąd pochodzi Kull, to już powiedziałem. Natomiast akcja opowiadań nie rozgrywa się w jego ojczyźnie, bo został stamtąd wygnany. Bądźmy tu jednak szczerzy, Kull bardzo przypomina Conana. No, podobnie jak Cymeryjczyk jest potężnym wojownikiem, który mieczem wyrębuje sobie drogę na tron królestwa, z którego nie pochodzi. No, od Conana jest może nieco bardziej szlachetny i bardziej skłonny do rozmyśleń.
Kull to postać u nas zdecydowanie mniej znana niż Conan, czy nawet Solomon Kane. Coś tam wydano w Polsce, ale nie jest to łatwo dostępne. To znaczy jakieś mocno używane egzemplarze spokojnie da się znaleźć na Allegro. Był też film z 97, w którym Kulla zagrał Kevin Sorbo, znany wówczas na całym świecie jako serialowy Herkules. Film, nie ukrywajmy, gorszy od tych o Conanie czy o Solomonie Kane'ie, ale można obejrzeć, jeśli ktoś odczuwa głód filmów fantasy. Okej, o Kane'ie i Kullu mogliście słyszeć. Ale jeśli ktoś zna również tych bohaterów, o których chciałbym jeszcze wspomnieć, to znaczy, że naprawdę jest wielkim fanem twórczości Roberta Howarda. Bo na polskie wersje opowieści o nich nigdy nie trafiłem w wersji drukowanej. Chyba takowe były i może macie je w swojej kolekcji, dajcie znać. Natomiast na YouTubie można znaleźć polskie audiobooki, całkiem legalne. No to teraz Bran Mak Morn, ostatni król Piktów, żyjący w czasach, kiedy Brytanię najechali Rzymianie. Najbardziej interesujące jest w nim jednak to, że kanonicznie jego przygody rozgrywają się w uniwersum mitów Cthulhu. W opowiadaniach pojawiają się takie miejsca jak R'lyeh czy Dagon. Natomiast imię Bran Mak Morn znajdziemy w twórczości Lovecrafta, który kumplował się z Howardem, chociaż głównie korespondencyjnie. W temacie wspomnianych audiobooków na kanale Poczytane znajdziecie Robaki Ziemi. Kolejny bohater to Turlough Dubh O'Brien, irlandzki wojownik żyjący kilka wieków później, bo w XI stuleciu. I to głównie w Irlandii przeżywa swoje przygody. Te są mocno osadzone w prawdziwej historii i często pojawiają się w nich wikingowie. Ale elementy fantastyczne również tutaj są, chociaż ponoć Howard dodał je później, bo początkowo opowiadania o Irlandczyku miały być czysto historyczne. Na wspomnianym kanale Poczytane możecie odsłuchać opowiadanie Ciemny Posąg. Do czego zachęcam, tak samo jak do zapoznania się z przygodami pozostałych bohaterów, o których dzisiaj mówiłem. Bo Robert Howard nie powinien kojarzyć się wyłącznie z Conanem.